W XV wieku rozpoczął się niezwykły okres w historii. Epoka wielkich odkryć geograficznych. Ale jak to się stało, że żeglarze odważyli się na tak dalekie wyprawy przez nieznane wody? Odpowiedź tkwi w rozwoju technologii żeglarskiej i nawigacji. Kluczem do sukcesu okazały się nowe typy statków, takie jak karawela. Była to lekka i zwrotna jednostka, która świetnie sobie radziła na otwartych wodach i przy zmiennych wiatrach. Jej sekretem były trójkątne żagle, dzięki którym mogła płynąć nawet pod wiatr, oraz płytki kadłub, idealny do żeglugi po płytkich wodach przybrzeżnych. Oczywiście sam statek to nie wszystko. Żeglarze potrzebowali także narzędzi, które pomogłyby im odnaleźć drogę na bezkresnym oceanie. Tutaj z pomocą przyszły sprytne przyrządy nawigacyjne. Kompas. Ten genialny w swej prostocie wynalazek wskazywał kierunek północny dzięki polu magnetycznemu Ziemi. Dzięki niemu żeglarze zawsze wiedzieli, w którą stronę płyną, niezależnie od pogody czy pory dnia. Astrolabium. To już bardziej skomplikowane urządzenie służyło do określania położenia statku na podstawie gwiazd. Działało na zasadzie mierzenia kąta pomiędzy horyzontem a wybraną gwiazdą. Niestety, astrolabium miało jedną wadę. Można go było używać tylko nocą, przy bezchmurnym niebie. Log. Ten prosty instrument służył do mierzenia prędkości statku. Składał się z drewnianego ciężarka przywiązanego do liny, nawiniętej na szpulę. Żeglarze wyrzucali ciężarek za burtę i mierzyli czas, w jakim lina rozwinęła się na określoną długość. Na tej podstawie mogli obliczyć prędkość statku. Dzięki tym wszystkim wynalazkom karawele stały się prawdziwymi okrętami odkrywców, a żeglarze mogli wyruszać w nieznane, aby odkrywać nowe lądy, kultury i szlaki handlowe. W średniowieczu wiedza geograficzna była znacznie ograniczona. Oparta była głównie na mapach stworzonych przez Klaudiusza Ptolemeusza, żyjącego w starożytności. Jego mapa świata przedstawiała tylko trzy kontynenty – Europę, Azję i Afrykę, a jej kształt odbiegał od rzeczywistego. Ptolemeusz nie zdawał sobie sprawy z istnienia ogromnych połaci lądu, takich jak Ameryka czy Australia. Dopiero odkrycia geograficzne w XV wieku rozszerzyły horyzonty i pozwoliły na stworzenie dokładniejszych map. W dawnych czasach przyprawy takie jak imbir, gałka muszkatołowa, goździki czy pieprz były niezwykle cenne. Używano ich nie tylko do przyprawiania potraw, ale również jako lekarstwa, a nawet dodatki do perfum. Niestety, moje zdobycie nie było łatwe. W XV wieku handel z Indiami, skąd pochodziła większość tych cennych towarów, kontrolowali kupcy arabscy i włoscy. Transport przypraw odbywał się głównie drogą lądową, przez tereny dzisiejszej Turcji i Bliskiego Wschodu.
To oczywiście podnosiło cenę przypraw, czyniąc je luksusowym towarem dostępnym jedynie dla najbogatszych Europejczyków. Dlatego też w XV wieku rozpoczęły się poszukiwania nowych dróg morskich do Indii. Jednym z pionierów w tej dziedzinie był portugalski władca, król Henryk Żeglarz. Wspierał on wyprawy badawcze, które stopniowo odkrywały wybrzeża Afryki. W ten sposób w 1488 roku portugalscy żeglarze dotarli do przylądka Dobrej Nadziei. Odkrycie to otworzyło drogę do Indii i zapoczątkowało erę wielkich odkryć geograficznych. Chcesz dotrzeć do Indii? Kilka wieków temu to pytanie zaprząta głowy wielu europejskich władców. Hiszpania nie była wyjątkiem. Właśnie wtedy na plan wysunął się Krzysztof Kolumb, żeglarz z Genui. Kolumb, studiując ówczesne mapy i opisy, doszedł do wniosku, że najkrótszą drogą do Indii będzie podróż na zachód, przez wody Atlantyku. To przekonanie wynikało z jego pojmowania świata. Kolumb, podobnie jak wielu ówczesnych, wierzył, że Ziemia jest kulą. Zdawał sobie sprawę z istnienia na wschodzie Azji, ale nie doceniał rzeczywistych rozmiarów naszej planety. Nie wiedział też o istnieniu kontynentu północnoamerykańskiego i Oceanu Spokojnego. Był przekonany, że po przepłynięciu Atlantyku napotka wschodnie wybrzeża Azji, a potem w kierunku południowym dotrze do Indii. W 1492 roku, dzięki wsparciu króla Hiszpanii, Kolumb wyruszył z portu Palos de la Frontera na czele trzech statków – Santa Maria, Pinta i Niña. Po prawie 9 tygodniach żeglugi wypatrujący lądu marynarze dostrzegli maszt i żagle nieznanego statku. Wkrótce w oddali pojawiła się ziemia. 10 października 1492 roku Kolumb dotarł do lądu, który nazwał San Salvador. Była to jedna z wysp na Morzu Karaibskim. Choć Kolumb był przekonany, że dotarł do Indii, w rzeczywistości odkrył dla Europejczyków zupełnie nowy kontynent – Amerykę. Ciekawostką jest, że Krzysztof Kolumb, który dotarł do Ameryki, do końca życia nie zdawał sobie sprawy, że odkrył nowy kontynent. Dopiero kilka lat później, dzięki wyprawom innych żeglarzy i odkrywców, w tym Amerigo Vespucciego, od którego pochodzi nazwa kontynentu, stało się jasne, że mamy do czynienia z zupełnie nowym lądem. A co z Indiami, do których chciał dotrzeć Kolumb? Już 5 lat po pierwszej wyprawie portugalskie statki pod dowództwem Vasco da Gamy dotarły tam, opływając Afrykę. Odkrycia Kolumba zapoczątkowały erę wielkich wypraw morskich i doprowadziły do odkrycia wielu nowych lądów. Ukoronowaniem tych poszukiwań była pierwsza udana podróż dookoła świata podjęta przez portugalską załogę w służbie hiszpańskiej. Wyprawą dowodził Ferdynand Magellan, Portugalczyk z pochodzenia.
Rozpoczęta w 1519 roku, wyprawa trwała ponad 3 lata. Niestety sam Magellan zginął podczas jej trwania. W 1498 roku Vasco da Gama dotarł do Indii, opływając Afrykę i otwierając nową drogę morską na Daleki Wschód. Po prawie 5 miesiącach żeglugi 265-osobowej załogi na pokładzie, z której tylko 18 powróciło, opłynęła ziemię. Ukoronowaniem tych odkryć była pierwsza udana podróż dookoła świata podjęta przez portugalską załogę w służbie hiszpańskiej. Wyprawą dowodził Ferdynand Magellan, Portugalczyk z pochodzenia. Rozpoczęta w 1519 roku wyprawa trwała ponad 3 lata. Niestety, sam Magellan zginął w jej trakcie. Statek dowodzony przez Juana Sebastiana Elcano powrócił do Hiszpanii we wrześniu 1522 roku, kończąc pierwsze opłynięcie globu. W Lizbonie w 1960 roku odsłonięto pomnik upamiętniający wielkich odkrywców. Ten imponujący monument, mający 52 metry wysokości, przedstawia ważne postacie czasu odkryć geograficznych, m.in. Henryka Żeglarza, Vasco da Gamę i Ferdynanda Magellana. Wiem AI, dzięki za Twój czas.